Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale nowakAudio. Dzisiaj odrobinę impresji z wystawy w Wiedniu. W dniach osiemnastego dziewiętnastego listopada raz z Januszem oraz z Sebastianem wybraliśmy się do Wiednia na targi. Były to pierwsze targi organizowane w Wiedniu od dawien dawna. W Austrii pokazy sprzętu hifi mają jakąś tam tradycję, <clears throat> którą właśnie obecnie kontynuuje Finest Audio Show w Wiedniu, organizowany przez twórców wydarzenia High-End w Monachium. Wiedeń, jak wiemy, położony jest w sercu Europy i można do niego łatwo dotrzeć. My wybraliśmy się tam samochodem. Miejsce wydarzenia było to Austria Center Wiednia, Vienna. Szczyci się to nowoczesnym kompleksem budynków oferującym doskonałe warunki do doskonałych pokazów muzycznych i prezentacji wysokiej jakości technologii. Muszę powiedzieć, że naprawdę targi bardzo dobrze zorganizowane. Widać, że organizatorom bardzo zależało na tym, żeby było miło, sympatycznie yy, i żeby niczego nie brakowało. Na targach zaprezentowali się czołowi wystawcy bardziej z rynku niemieckiego, ale były też akcenty polskie, o czym później. Teraz oczywiście lecą sobie gdzieś tam zdjęcia, na które możecie oglądać. Zapraszam Was też do obejrzenia moich relacji live, gdzie, yy, gdzie jakby chodząc z telefonem po targach nagrywałem to, co było, a też w ostatnim filmie rozmowa z, z wystawcami z Polski. <clears throat> Oczywiście były to, były tam jakieś inteligentne rozwiązania do przesyłania strumieniowego, były gramofony, tradycyjne wzmacniacze lampowe, była strefa słuchawkowa, całkiem, całkiem. Generalnie, tak jak sami organizatorzy definiują, Finest Audio Show to pasja zapewniająca doskonałość, przyjemność słuchania w szczytowym okresie, którą starają się zachwycać szeroką publiczność. My do tych, na te targi się udaliśmy. Przeczytam kilku wystawców, którzy, którzy tam byli. <clears throat> Alfabetycznie. Artube and Horn. Mi się strasznie spodobała taka manufaktura bodajże z Wiednia. Oczywiście Audio Tuning, czyli Project Audio Systems. Project Audio Systems, tak jest. Austrian Audio, wiadomo, że u siebie musieli być. Canton naturalnie, jak zwykle Niemcy, tak samo w Monachium, jak i w Austrii, Canton był dość mocno oblegany. Clear Audio ze swoimi gramofonami, Digitale Audio System to tak trochę mniej, Dream Audio, no okej, też tam było, oczywiście E L A C był, był Fink, teraz Fink Team Epos, Fisher and Fisher, to jest znana niemiecka marka, Quality Vinyl Project, z, powiedzmy, nie wiem, hifi Tuning z bezpiecznikami, z z, z wtykami, no takimi elementami do tuningu. Head Audio oczywiście również. Była Imperia Audio, Inakustik. Hmm, co by tu jeszcze? Key Audio. Klang of Motion. Bardzo mi się zawsze podobają te kolumny, ciekawa sprawa. <clears throat> Z naszych była między innymi Linea Audio, e, Lyra Vox oczywiście był również, Mito Audio, Mózg Audio z naszych, co tam jeszcze było? N A T ze swoimi wzmacniaczami na lampach G M sto, Omega Audio Concept, czyli taka no, futurystycznie wyglądający odtwarzacz płyt kompaktowych i zespoły głośnikowe oraz przewody z Włoch. Perfect Connection był z naszych. No kurczę, tam coś jeszcze ciekawego było? No były jeszcze, co by tu jeszcze powiedzieć z takich ciekawszych rzeczy. T plus A, oczywiście T A T, Taylor Acoustic, Technics i kolejne fajne zespoły głośnikowe Wiener Lautsprecher Manufaktur i Yamaha. Dobra, trochę zdjęć było. Teraz jeszcze krótki filmik do tego. Dziękuję za oglądanie. Obejrzyjcie inne relacje live, które były i są zamieszczone na kanale. Tam, tak jak powiedziałem, spaceruję, przepraszam, spaceruję, yy, spaceruję z telefonem. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was serdecznie. Cześć. Coś dla fanów Technicsa. Oho, jest kolega Janusz.
Speed, uh, you have uh, forty-five.
Ah, yes, we need forty-five, of course.
Yes, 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 yes.
Audio file.
Not audio file, just forty-five.
M F S L audio file.
For someone.
For someone, yes.
For company, I like lots of M T V. Spanish and Korean vibes come back and try to take me far away from me.
Ja, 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 klar.
I like a cell phone conversation, short enough to slip in the cracks of the call waiting generation. I like a foreign film or two, that's what everyone else likes to do.
Oh my god.
For company, for company in the twenty-first century. I go to the club, talk through the show. I'm so hip, there's nothing about jazz that I don't know. I read the critics' evaluation, short enough to mirror the copy on expansive public relations.
Yeah, yeah, maybe. Yeah, yeah.
I like a loud and noisy tune. That's what everyone else thinks is cool.
Not, not really good. Dobra, dobra, poczekam na korytarzu.
No. More curry or something.
Like you say, it's more.
Powiedzieć dramat to...
Yeah,
Dobrze, z winyla pójdziemy czy nie?
Ja, genau. Nein, das ist zusammengehängt. Ja, ja. Ich war immer der Audio.
Jest szansa?
Das Video das ist ja
So.
Video mit Tak, słabo partycypowałem, tak? Tak, nie ujdę.
Przepraszam, sorry. Zobaczymy, jakie płytki winylowe. No nie przyjdziemy później poprzeglądać płyty?